Wysoka wygrana w pierwszym meczu finałowym. Jak ocenisz to spotkanie?
No tak, o to nam chodziło, chcieliśmy zbudować przewagę. Wiadomo, że jakby obie drużyny mają awans i niektórzy mogą sobie pomyśleć, że to jest mecz o nic, ale my tak do tego nie podchodzimy. Chcieliśmy to wygrać. Tym bardziej, że to był ostatni mecz przed naszą publicznością, mój w ogóle, także super. Wygraliśmy dużą ilością punktów. Mam nadzieję, że za tydzień w sobotę to obronimy i wygramy całą pierwszą ligę. Taki mieliśmy cel, za, jak zaczynaliśmy sezon i mam nadzieję, że to zrealizujemy.
E, Ważnym momentem wiadomo zwycięstwo, ale też twoje pożegnanie. E, Jakie plany na przyszłość?
E, no tak, to jest koniec, bodajże w Noteci spędziłem osiem lat. Dzisiaj już ostatnie spotkanie. Cóż mogę powiedzieć, byłem wzruszony, bardzo chciałbym podziękować wszystkim kibicom, e, trenerowi, drugiemu trenerowi, zarządowi, wszystkim, których spotkałem tutaj przez tyle lat, ale także chciałbym podziękować mojej żonie, którą bardzo kocham, mojej rodzinie, która gdzieś tam zawsze mnie wspierała, a jeśli chodzi o plany gdzieś tam e, życiowe, także no, koszykówka była przez całe moje życie gdzieś tam obok mnie. Teraz trzeba sobie powiedzieć dosyć, nie ma co tutaj przeciągać, już nie ma zdrowia, nie ma, nie ma nic, trzeba po prostu skupić się na innych rzeczach i to tyle.
E, Kibice na pewno będą cię mile wspominać, twoje trójki dały wiele emocji tu w Inowrocławiu. Jak ty byś ty będziesz wspominał, jakie najważniejsze momenty w karierze?
Wiesz co, e, tych momentów w Noteci było naprawdę dużo, było
Teraz polówkę, Matej, teraz polówkę.
tak, było i dużo miłych chwil, ale też były, wiesz, rozczarowania. E, na przykład, wiesz, no ten zeszłoroczny brak awansu to było, wiesz, mega rozczarowanie. Spadek z pierwszej ligi też to było mega, ale to już nie będziemy mówić o złych rzeczach. E, było wiele pozytywnych, jak dzisiejszy awans, jak fajna gra nasza, czy to w pierwszej lidze, gdzie tam się nieźle zaprezentowaliśmy, ale mimo wszystko spadliśmy. E, wiele sezonów w drugiej lidze, także no będę miał same miłe wspomnienia.
Matejo, Matejo.
Same miłe wspomnienia, same dobre chwile będę wspominał i tyle.
E, Pożegnanie przy awansie, przy prawie pełnej hali e, owacji, no chyba lepszego pożegnania nie mogłeś sobie wymarzyć.
Tak, zgadza się. No taki był plan, że po prostu wejdę sobie w pierwszej piątce, chwilę pogram gdzieś tam, e, e, podziękuję kibicom e, i tyle. Nie? Wspaniała chwila dla mnie, jedna z lepszych, jaką spędziłem w Noteci. To było mega wzruszające, sam nie wiedziałem, jak się zachować, wiesz, łzy mi ciekły.
Cóż więcej mogę powiedzieć?
No to ja w imieniu kibiców chciałbym ci podziękować za te wszystkie lata. Dziękujemy za wszystkie emocje i wszystkie mecze.
Również dziękuję, trzymajcie się ciepło, dopingujcie tę drużynę w pierwszej lidze i tyle.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.